that our theory might have some substance to it is we put them under oxidative stress, we then take a blood sample, if we call it a baseline sample, then we give them the MonaVie, four ounces, and we see what happens over a period of time by taking repeated blood draws.
Zorganizowaliśmy badania wstępne, pilotażowe, żeby sprawdzić, czy ma sens przeprowadzanie dalszych badań. Robiliśmy próbkę podstawową, dawaliśmy mniej więcej sto dwadzieścia gramów próbki i pobieraliśmy krew regularnie od tych ludzi.
And what we saw was that within two hours, all of our pilot subjects showed an increase in the level of antioxidants in their serum.
W ciągu dwóch godzin okazało się, że wszystkie osoby poddane badaniom doświadczyły podniesienia się poziomu czynników antyutleniaczowych w osoczu krwi.
So when we're pulling blood from them, we're seeing it's going up. So next we ask ourselves, will four ounces of MonaVie juice enter human cells and protect them from oxidative stress within four hours?
Więc w następnej kolejności zapytaliśmy, czy sto dwadzieścia gramów wkroczy, wejdzie do komórek i będzie chronić przed naporem oksydacyjnym w ciągu czterech godzin.
Because it takes time for damage to occur. We want this to work within a short period of time.
Mieliśmy do czynienia z krótkim okresem i pytaliśmy, czy u dorosłych osobników wystąpi spadek tworzenia grup nadtlenkowych w osoczu w warunkach napoju, naporu oksydacyjnego, przepraszam, naporu.
And will adults have less lipid peroxidation? This has a lot to do with coronary vascular disease. So we want to see, can it lower this? The results were very surprising. What we decided to do was a randomized, double-blind, placebo-controlled crossover study.
Chodziło o to, żeby zorganizować y, krzyżowe badanie, badanie podwójnie zaślepione, zrandomizowane z udziałem placebo, z krzyżowaniem badanym grup.
Small pilot study using a very well-established design for testing scientific theories and meaning. And again, here what we did is we either gave them a placebo or we gave them MonaVie, and then we want to see what happened.
I zrobiliśmy tutaj ponownie, że albo daliśmy placebo, albo MonaVie i później obserwowaliśmy, co się działo.
So the group in week one that would be exposed to MonaVie would in week two be exposed to placebo, and those who received placebo initially would later get MonaVie.
Więc osoba, która w pierwszym tygodniu dostawała MonaVie, w drugim otrzymywała placebo i odwrotnie. Ci, którzy na początku dostawali placebo, później otrzymywali MonaVie.
So we can not only compare subjects against each other, but we can compare people to each other.
I mogliśmy te grupy nie porównywać ze sobą, tylko ludzi ze sobą, którzy byli poddawani tym badaniom.
We call it a within subjects, between subjects statistical analysis. And the results were statistically significant.
I wyniki były statystycznie znaczące.
We saw increased antioxidant activity with MonaVie. We saw increased levels of antioxidant compounds that had entered those cells during that state of oxidative stress.
Zobaczyliśmy podniesienie substancji przeciwutleniaczowych obecnych wchłanianych przez komórki podczas naporu oksydacyjnego i dziewięćdziesiąt jeden procent uczestników doświadczyło niższego wskaźnika tworzenia nadtlenków lipidowych w osoczu po upływie dwóch godzin w porównaniu z placebo.
And ninety-one percent of participants had less lipid peroxidation in serum within just two hours compared to the placebo. All statistically significant. And again, we published our results in the Journal of Agricultural Food Chem, which, by the way, is a highly ranked, highly respected journal according to Thomson Reuters, which ranks journals worldwide.
I te wyniki zostały opublikowane w bardzo respektowanej i cieszącej się uznaniem w świecie profesjonalistów w tej dziedzinie publikacji.
So with these two studies, I do want to provide some caution. These are preliminary studies.
To są wstępne badania.
We're learning a lot about MonaVie. There's a lot of research going on.
Opanowujemy coraz nowe aspekty wiedzy o MonaVie.
We get into bigger studies as we continue to study it.
Badania zataczają coraz szersze kręgi.
The results are very promising, but you have to be careful.
Wyniki są bardzo obiecujące, ale trzeba zachować ostrożność.
Don't extrapolate these results from our studies to suggest that everybody's going to have the same benefit.
Nie można przeskakiwać do ogólnych wniosków i stwierdzać, że korzyści zdrowotne będą dla każdego takie same.
Okay? That's important to know. So be reasonable about what you say. Next study, we looked at something very basic to humans.
Dlatego bardzo ważne jest, żeby o tym pamiętać.
Does it affect the range of motion?
Następnie sprawdziliśmy, czy poprawia się zakres ruchomości stawów.
See, what happens when we get older, our range of motion becomes reduced. But what I mean by that is, if I were to raise my hand way up here, that's good range of motion.
Ruchomość ta ograniczona jest coraz bardziej z upływem wieku.
But for some people, this is about as far up as it gets, and they start feeling pain.
Dla niektórych ludzi
Okay? Some people complain about lumbar spine, you know, the movement, the lumbar, right in the back, back.
Ruchy są ograniczone w określonym wieku. Niektórzy uważają, że mają sztywność i odczuwają sztywność w dolnej i środkowej części pleców, w kolanach.
And so we're looking to see what would happen if their range of motion is about this good and afterwards they start feeling pain.
Dlatego chcieliśmy sprawdzić, czy nastąpi zmiana po przyjmowaniu MonaVie, czy przy tym samym zakresie ruchu znowu będzie się pojawiać ból, tak jak się pojawiał przedtem, czy nie.
If they were to take MonaVie, would they actually start experiencing some improvement in range of motion? And would the pain that's associated with extending that range of motion go down?
I czy zakres tego ruchu będzie mógł zostać zwiększony.
So we did a twelve-week study. We did it with subjects forty-four to eighty-four years old.
Zorganizowaliśmy badania, które trwały dwanaście tygodni.
So here's your basic, you know, what we're looking for.
Mieliśmy osoby w wieku od czterdziestu czterech do czterdziestu ośmiu lat i posługiwaliśmy się tak, takim instrumentem, który nazywa się Clinometrics, i komputer obserwował ruch danej osoby.
And we used something, a device called clinometric device, where it's like a computer-assisted device that we can actually put on a person, and when they move, a computer can actually watch that movement and repeat that several times and calculate exactly what their range of motion is at baseline and at different intervals over a twelve-week period.
Powtarzaliśmy to kilkakrotnie i obliczaliśmy dokładnie zakres ruchowości. Jak to się kształtowało w ciągu dwunastu tygodni.
The end results were a surprise to us, and I want to just show you first the case history.
Wyniki nas zaskoczyły. Chcę pokazać tutaj historię tego przypadku.
This is where we saw someone with a lumbar spine, their knees.
W pierwszej kolejności mieliśmy do czynienia z człowiekiem, który odczuwał bóle w okolicy lędźwiowej.
We're looking at what kind of changes were occurring. What we noticed in most people was within two to four weeks, pain went up, but range of motion improved.
W ciągu dwóch do czterech tygodni zwiększył się ból, ale zwiększyła się również ruchomość.
And we were scratching our head, what's that about?
Więc zastanowiliśmy się dlaczego, o co tutaj chodzi.
And what we learned from reading the nurses' records in the logbooks, because they talk to each of the subjects on a regular basis, is that people, as they were improving their range of motion, they were experiencing more pain because they were doing more things they hadn't done before.
Z zapisków pielęgniarek, które regularnie ze sobą rozmawiały, rozmawiały z pacjentami, okazało się, że ci, którzy mieli więcej, większy zakres ruchu, odczuwali oni ból dlatego, że zakres tego ruchu był znacznie większy niż wcześniej.
So in other words, if they would not reach for the cupboard because it was too far up, it hurt to do that and to pull a dish off of there.
Nie sięgali gdzieś na wysoką półkę, dlatego, że ból był taki, że nie mogli na tę półkę sięgać wcześniej.
Now they were doing it because they could, but it felt more pain. But soon what noticed after two to four weeks, as it progressed into six weeks, eight weeks, ten, and twelve, the pain went away.
Teraz dosięgali tej półki, ale odczuwając większy ból.
But the range of motion continued to improve.
Okazało się, że po upływie ośmiu do dwunastu tygodni ból się znacznie zmniejszył, ale zakres ruchomości pozostał zwiększony.
So by the time we look at twelve weeks, we've got a significant reduction in both knees in terms of pain and improvement in range of motion, and by four weeks already the lower back had improved.
Okazało się, że w obu kolanach ból się zmniejszył, a ruchomość się zwiększyła.
Improvement in range of motion, lumbar spine movement, as well as reduction in pain.
Podobnie było w przypadku pleców.
Again, very promising results.
Nastąpił spadek bólu, a podniesienie się zakresu ruchomości.
We, we've decided to do also a study on MonaVie Pulse.
Znowu mamy do czynienia z obiecującymi wynikami.
This is a new product that came out earlier this year.
Również zbadaliśmy działanie produktu MonaVie Pulse wprowadzonego na rynek wcześniej w tym roku.
So I wanted to show you what, what that looked like.
Chcę pokazać Państwu, jak tutaj sprawa wyglądała.
We wanted to look at subjects who had a high cholesterol level over two hundred, and we also had elevated L D L cholesterol, low-density lipoprotein, this bad cholesterol we hear about.
Sprawdziliśmy, jak ten produkt działa dla osób, które miały poziom cholesterolu powyżej dwustu i również podniesiony poziom L D L-u, tego złego cholesterolu.
We also had to look for people who were not on medication and who were willing to consume Pulse twice a day with their meals, as recommended on the label.
Również chodziło o sprawdzenie działania tego produktu w przypadku ludzi, którzy byli skłonni przyjmować ten produkt dwukrotnie z posiłkami i nie przyjmowali żadnych lekarstw związanymi ze schorzeniami wieńcowymi i sercowymi.
So here we did a pilot study again. We looked at what would happen over a twelve-week period, and the results, again, were very surprising.
I ponownie wyniki nas zaskoczyły.
We saw a significant reduction in L D L cholesterol.
Doświadczyliśmy dużego spadku cholesterolu L D L, zwłaszcza wśród grupy większego ryzyka, i wiemy o tym, że dlatego, że zrobiliśmy jedną ciekawą rzecz.
especially in the group that usually had higher risk. And we know this because we did one very interesting thing. We studied the genetics of each subject, so that we knew right from the beginning, are they in the low risk category, high risk category for these primary arterial coronary diseases.
Sprawdziliśmy dane genetyczne dla każdej z tych osób, dlatego od początku wiedzieliśmy, czy należą one do grupy zwiększonego, średniego czy mniejszego ryzyka dla danego schorzenia wieńcowo-sercowego.
And we were not expecting that people who are in the higher risk group, because we think it's so genetically driven, that they would benefit from the results.
I nie oczekiwaliśmy, żeby ludzie z największej grupy ryzyka odczuli jakieś pozytywne wyniki, ale ku naszemu zaskoczeniu okazało się, że wśród tej grupy wyniki były najbardziej obiecujące, najlepsze.
But to our surprise, that was one of the groups that saw the best results. So this was very exciting. And again, subject to more research. And again, be careful about the limitations of what you say.
Czy to jest naprawdę ekscytujące i będzie podlegać dalszym, szerszym badaniom i ostrzegam jeszcze raz, żeby nie mówić każdemu, że nikogo nie dopadnie zawał, nie dopadnie yy,
Don't go out there telling people, take pulse, you won't get a heart disease, or you won't get arteriosclerosis. We can't really say that yet, but the results are suggestive, and they're interesting, and they suggest that we should do more research in this area.
utrata elastyczności przez naczynia krwionośne.
So we found quite a bit of improvement in this area.
Takich obietnic daleko sięgających nie możemy czynić, ponieważ musimy badania jeszcze kontynuować.
And even we saw an improvement in blood clotting, so that where they clotted too much, kind of thinned their blood out, which is good.
Aczkolwiek wyniki pokazały, że również tworzenie się krzepów krwi spadło.
So that would also help reduce their risk. Now, there's a recent study that was just finished.
Ostatnie badanie, zakończone całkiem niedawno, również tutaj poddaliśmy badaniu liofilizowany produkt pochodzący z acai i raporty dopiero wpłynęły.
This was done on acai, also freeze-dried acai, at one of the universities here in the United States. It just reported this at a scientific conference. What they did is they fed pigs uh, acai.
Na konferencję naukową podano świniom acai i po jakimś czasie
And after a while, they put them on a diet that would be high in fat, and they would see what would happen to their arteries.
podawano im pokarm wysoki tłuszcz.
Would the acai protect, later on, when they exposed their arteries to superoxide, would it protect the endothelial layer, the layer of tissue that protects that artery and blood flowing through there?
I chodziło o to, żeby sprawdzić, co się stanie z naczyniami krwionośnymi tych świń. Czy rzeczywiście acai stworzy warstwę ochronną, która będzie chronić przed cholesterolem te naczynia krwionośne.
Would it do anything? And what they reported was that acai may protect coronary arteries from damage following external exposure to superoxide radicals.
I co się okazało? Okazało się, że rzeczywiście acai może chronić naczynia krwionośne po przyjęciu z zewnątrz bardzo groźnych wolnych rodników, które mają zawyżony poziom rodników nadtlenowych.
Again, my belief is it has a lot to do with this unusually high level of the superoxide radical that you see in the, in the product. These are an example of just some of the people that we've been working with over the years that I need to acknowledge who have contributed to this research that we've been publishing and working on.
I muszę powiedzieć, że te badania zostały przeprowadzone dzięki tym wszystkim laboratorium, które, laboratoriach, które tutaj widać, i chciałbym im wszystkim podziękować.
And uh, if you're interested in getting copies of the paper, they're available to you. All you've got to do is go to our website.
Wyniki tych badań są do waszej dyspozycji na naszej stronie internetowej.
We've made arrangements with these journals so that you can uh, get this right off our website, put it onto your desktop, and print them out so you have a chance to read the research and share it with other individuals.
Nawiązaliśmy współpracę z tymi wydawnictwami. Można je ściągnąć bezpośrednio z naszej strony internetowej i sobie wydrukować i zapoznać się z treścią tych badań i podzielić się wynikami tych badań swoim, ze swoimi współpracownikami.
So it's all out there right now. You have no copyright restrictions. We made a, we paid a fee so that copyright restrictions are not at issue for you.
My dokonaliśmy wszystkich koniecznych opłat, więc żadne prawa autorskie tutaj nie mają zastosowania, nie trzeba się tym przejmować.
Okay?
Dbajcie o zdrowie, bawcie się dobrze w życiu, cieszcie się życiem.
Thank you very much. Thank you.
Wszystkiego dobrego.